Bezpieczeństwo korzystania i nic do ukrycia.
Telekomunikacja Polska, twój świat, cały świat.
Zaczyna się zwyczajnie. Wchodzisz przez Jacka. I style mieszają się błyskawicznie. Masz wszystko to, co lubisz. W dodatku na karcie 2 giga. Ale ty przecież jesteś zakochany. Przez 18 godzin non-stop. W muzyce. Super muzyczna Nokia 5310 Express Music. W nowym miksie Ery od złotówki. Era. Możesz więcej.
Aby swoją przyszłość mieć jak na dłoni, sięgnij po najprostszy sposób. Wyślij SMS-a o treści PZU pod numer 4102. OFE w PZU. Świadomość dobrego wyboru.
Fiksnijmy to razem.
Neostrada TP to stałe ceny w czasie trwania umowy. Zamów Neostradę TP lub
Słaby i umiarkowany.